Ksiądz.
No to co, guys, lecimy po raz któryś w S C P Containment Breach, tym razem z nową ekipą. Sie, siema łysy, co tam? Ale masz, ale masz...
Jaki jestem? Czy, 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 czy jestem British?
Ale masz twarz, ale, ale wyglądasz, wyglądasz...
Tak, jest, jestem British.
Jesteś... No nie jesteś British.
Jesteście jeszcze kolorowi oboje.
<laughs> Ja... Brother!
Brother! O, o.
Window.
Którą nie pojedziesz oczywiście. Chcesz przytulić pana w tym?
Nie chcę.
Czemu?
Rozlał się trochę pan.
<laughs> Trochę się rozlał. Powiedziałbym, że bardzo nawet. O no kafa!
O! Mijamy czy idziemy w drugą stronę?
Mijamy, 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 chodźcie.
Mijamy? Czekaj drugą.
Ta? Dobra, minięty.
Nie.
Okej, lockdown, tędy nie przejdziemy oczywiście. Ja bym zamykał po prostu drzwi za nami.
Tu będzie clear. No, można.
To be honest, słyszałem coś.
Genialny pomysł, zamyka drzwi za nami.
No właśnie coś tak, coś tak... Cus.
Jakby... Znowu lockdown? Ale mamy gówniany ten.
Okej, czyli, he, czyli Heavy ma dwa przejścia po prostu.
Będzie, standardowo chyba ma trzy.
Y, to znaczy dwa przejścia w lajcie, a tego czy F.
Okej, chciałem zamknąć te drzwi, ale komputer zrobił to za mnie.
Ktoś się rozlał znowu. To...
Nie no.
No mówiłem, że trzy, widzisz? <laughs> Miałem rację.
No dobra.
Jaki ty byś był zwyzywany.
No, czekaj, czy można przy tym ekranie zapisać? Nie, nie można. Jest cztery przejścia, co jest?
Och well.
Ale chujowy ten layout.
Guess what?
Dobra, chłopaki. Może speedrun, będziemy szybciej w miejscu tym.
Elo. O, ho, ho!
Tu jest winda. Jesteśmy na...
Pieski! Chcemy jechać do piesków?
Jesteśmy... Myślę, że jeszcze zjedźmy do końca.
Tu jest początek akurat, gdzie byliśmy.
Pieski... Tak, więc, więc tam myślę, bo tutaj nie byliśmy.
Chodź, Skorpion, idziesz?
Tak, to początek, tak. Tylko chciałem sprawdzić na pewno.
Tak. Teraz musimy na wprost lecieć, bo przed chwilą skręciliśmy.
Trój...
Myślę, że dobrym pomysłem byłoby znalezienie y, tego pomieszczenia z coś...
Trójka, nie trójka.
Otwieraj, czacha, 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 otwieraj.
O, czacha.
O, dobra, już.
Tu można normalnie wejść.
Um.
Monitor.
Maska. Dawaj, zbieraj.
F pięć.
Zbieraj sobie ktoś maskę.
Zapisanet.
Ej, chłopaki, chce ktoś?
Ja wezmę machę.
No nieważne, trzecia, kurde.
I.
Ja.
Jak ty... Jak ty skoczyłeś?
Magicznie. Nie umiesz takich?
Nie umiem. Je, co, co ty kurwa robisz? Jak ty to robisz?
Jest taki fajny przycisk.
Poczekaj. No.
Czy pod którym to było przyciskiem?
Czekaj, pod który... To jest jump?
Ale wy nie potraficie.
Jump!
O, tam, dobra.
O kurna, pod altem się skacze, co?
Tak, bo, bo żeby się nau-
W tej grze się skacze? Ej, my tu byliśmy.
Ty.
A, my musimy teraz pójść do pomieszczenia, gdzie jest karta dwójka.
Czy my się naprawdę... Yy, nie, idź, nie.
Tak, zrobiliśmy wielkie koło.
Yy, out, out.
Out, out, cofamy się, cofamy się.
Czekaj, to ominęliśmy tam jakieś rzeczy dodatkowe. Gdzie jest maska sowiecka? A, trójka.
Po trójkę, musimy znaleźć ulepszarkę.
No, chyba pieski muszą być robione.
Ta, bo pieski chyba nas jedynie przeprowadzą przez tą okolicę. Tutaj jest trójka.
Tutaj co?
A tu?
Tutaj trójka.
Karamba.
Faktycznie. Ty obkuty.
No.
Oj, sorry.
Chuju.
<laughs> Sorry, sorry. Skorpion, idziemy do piesków, chodź.
Nie wiem, na pewno.
Do Raidin, do Raidin.
Na pewno. We go riding.
Musicie, musie, musiałem łapkę znaleźć jeszcze tam, chyba. Tak? Łapka się tam respia?
Eee, tak, rączka tam się respiła.
No to musimy się pobawić.
Pamiętajcie, by... Uważać. O, jesteśmy od drugiej strony.
To jest lepsza strona, imo.
Tutaj znajdziemy szybciej fapkę.
Ja...
Joink. Od razu zakładam, żeby mieć wzgląd.
I patrz przed siebie.
No, no, puść, puść mnie przodem, Skorpion.
Poka- mów nam.
<laughs> Nie będziesz patrzył na moje dupsko.
O, jest, jest przed nami, jest przed nami. Chyba będziemy musieli
Chodźmy go,
No wiem.
zrobić zawrót.
wymieńmy, no chodźmy, wykręcimy go.
Tak, tak, chodźmy z drugiej strony.
Lewo albo prawo.
Idę na lewo.
Mam.
Masz? Okej.
No znalazł, mamy to.
Dobra, droga wolna.
Jak to trzecie?
Kurwa, jebany gnój nie wykrył zza drzwi.
Co tam?
Gdzie on jest?
On jest tutaj.
Dobra, idziemy za nim.
A Skorpion, kurna, na, na jolo.
E, bo trzeba prąd przełączyć. O, o. Stój.
Stój, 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 stój.
Widzę jego nogę.
A na pewno stać?
Może ty chcesz ten e, gogle, Estix, bo jesteś na przodzie?
Chłopaki, chłopaki, za mną.
Nie, nie, ja, ja widzę to.
Chłopaki, zjawa.
On stoi tam. Ja widzę łapę jego.
Jaka zjawa.
No to coś kręcące się za mną było.
A, to jest robol.
A my przy, przełączyliśmy dźwignię?
Dobra, powiedział oh god. Nie, nie przełączaliśmy żadnych dźwigni.
A dźwi- dźwignia była tutaj, dźwignia była tutaj.
To mamy zamknięte drzwi.
A jak? A, bo tam też jest dźwignia? A, tam jest dźwignia przecież, nie? Po tamtej stronie.
No, tam jest dźwignia, tam jest dźwignia.
To Estix, masz misję, lecisz. Bierz to i lecisz.
Czemu ja?
No bo ty jesteś na przodzie.
Ja biorę, ja biorę.
A, dobra, no to Skorpion chce już, chce iść pierwszy?
On jest inny. On, niech on idzie.
Dobra.
O kurde, rob... Dobra. Woda tą szczurką idź stąd.
Tylko wiesz, że myśmy musieli tym kręcić.
Tak, musimy iść cały czas za nim, nie?
Jak coś to nie słyszę, więc wiecie.
Mm. What the hell are you? Tak, to jest dźwignia.
Cześć, Skorpion.
<laughs> Dobra, otwarte.
Dobrze przełączyłem? W górę miało być?
Mhm. Albo, a czy nie w dół? Jest, nie jest zamknięte, Estix!
Ok, mamy czas w takim razie, bo i tak nie zdążymy na, na tam przyjść. Dobra, to w dół.
Cześć.
Dobra, chodźmy.
O, otwarł się, otwarł się.
Otwarło się, otwarło się. I tak musimy przejść naokoło, bo on już jest tam przy rogu, nie?
To pójdziemy za nią, patrz, chodź. Dobra. O kurde.
No, jesteś za blisko, Skorpion.
Nie no, jest wszystko dobrze. Tylko że mu patrzę trochę w rów. Okej, już. Nie ruszaj się. Niekomfortowo patrzę mu na...
O ja pierdolę, serio! Mamy przejebaną sytuację, chłopaki.
Pode mną się zrespił.
Oj, kolega jest nieprzyjemny.
Mm, idę za Estixem. Estix chyba weźmie por...
Chłopaki, bye bye!
Zostałeś porwany? Czy uciekasz?
<laughs> Nie, on biegł, on biegł, on wybiegł, uciekł.
Jakim cudem on uciekł?
Jest! Złapie mnie.
On, on go chyba goni, on go cały czas goni. Dobra, mamy skorpion wolne.
On go goni.
Co jest grany? Jakim cudem ty przebiegłeś koło tej jaszczurki tak nienaruszony? O kurwa jest. A!
Gdzie jestem?
O, tu jest drugi jaszczur, to dlatego tu umarłeś.
Tak.
Hmm, to faktycznie może być problem.
Czy ja wyszedłem?
Nie, bo jakby gdyby się sto... Gdyby się... Aha. Chłopaki, zrespiły się znowu na mordzie.
Ja wyszedłem, jestem przy light containment.
Powrotu.
Chłopaki!
Miłego powrotu.
Eee, chłopaki!
Dobra, czekaj.
Oj.
Wiesz ten.
O kurwa, skąd? No wy se jaja robicie!
Och well. Jezus.
Nie, czemu to jest tak ciemno? Kurwa! O! <laughs> Uciekamy!
Problematycznie dość.
Ta, dość problematycznie jest. Czy odpuścił sobie? W końcu?
Jestem dalej wózowym.
Czekaj, bo mnie...
Ja muszę być dalej wózowym. Nie ma szans,
Nie.
Dobra, dobra, odpuścił sobie.
żeby mnie wypuściło.
Dobra, nie odpuścił sobie!
Siedź.
Skorpion... O, kurwa mać!
Przejdź, przejdź, przejdź. Mrugłem, mrugłem. Dobra. Idź, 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 bieg, bieg, biegnij.
Chłopaki.
Kurna, kurna, kurna.
Chłopaki, bo mnie wywaliło obok...
Gdzie jest? Gdzie jest sto sześć?
Oj, Estix.
Słyszę go.
Mamy większy problem troszkę.
Tak, sto sześć jest na naszej dupie. Jesteś, jesteś w heavy?
Tak, wywaliło mnie obok dzwonka.
O.
Co dryni?
Czy sto sześć odpuścił w końcu?
Boję się, <laughs> chłopaki. Nie jest dobrze.
Nie wiem, ja nie słyszę, stary, nic, bo nie chce mi się słuchać, jak ta gra jest głośna czasem.
Dobra. Ja się zrespiłem tu. Ej, jest... Nie ma tego. Nie musimy uruchamiać... Nie musimy tego, tego. Lockdowna wyłączać.
Pewna jesteś?
No, czy pisze ci tutaj lockdown na tym?
No.
Mi nie.
Checkpoint lockdown.
No to musimy chyba iść do surveillance. S T X, przeżyjesz tam?
Próbuję do was wrócić. Chciałbym do ulepszarki wejść. Mam trójkę karta. Jest super.
O.
Yy, jest dużo, ten, jest dużo, są cztery aktualnie przy tym. Nie, nie znaleźliśmy w ogóle tej ulepszarki. Nul.
My, my idziemy tą śmieszną drogą z drzwi, czyli to będzie ślepy...
Och well.
Musimy wejść do piesków again.
To jest ślepy zaułek, nie?
Chyba tak.
Nie. Chłopaki, przepraszam. Otworzyłem ich.
Boże, jest...
Nie gadaj, że niewidzialni.
Ehe.
Będziemy kręcić kółko, aż w końcu dojdziemy do jaszczurek.
Na spokojnie. Mam trzecią, mam kartę trzecią, więc super. Możemy otworzyć kilka drzwi.
Nie, tu jest źle, tu jest źle, tu, tu.
Yy, znaleźliśmy ten. Wejście do light, do heavy.
Kto, kto chce? Kto... O! O, to wiem, gdzie jesteście. To jesteście obok mnie.
Ten, ten pasek tych zejść do heavy.
Jesteście gdzieś tu. Już obok ciała jestem. Siema.
O, siema, Estix. Co tam?
Uff, uleję troszeczkę.
No, widzę, że tak wolno idziesz.
Narzekasz.
Pogryzło mnie.
Narzekasz tam jakieś nogi, nogi masz eskorbaty.
Tylko kurde, jak one za tobą przyszły.
Nie przyszły, myślę.
You sure?
Kto, kto chce pierścień?
Jo, jo, ja lubię.
<laughs> Skorpion lubi pierścień.
A właśnie, karta drugie trzyma ktoś.
A, to ja mam kartę, ja mam jedynkę.
To ja wezmę dwójkę.
Eee,
O, <laughs> czemu go tam zamknąłeś?
O kurde, blaszka. Chłopaki, nie jest dobrze.
Chodź, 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 chodź. Otwórz inne drzwi, otwórz inne drzwi.
możemy przejść i po prostu przez heavy przejść do lighta innego.
E, ale wszystkie wyjścia do lighta są gdzie indziej.
No tak, ale... Um, to...
Nie, bo lepszy, kolejny inny light.
Poczekaj, czy przypadkiem tutaj się nie dało ulepszyć trójki już dobra.
Nie przejdziemy tędy. O, jebany robal, Jezu, zesrałem się. Chryste panie.
To innym, to innym przejściem musimy.
Ale się osrał. <laughs>
No jak mi przed mordą się nagle pojawił?
Ja już się przyzwyczaiłem, że ja widzę dużo rzeczy.
Czołgam się.
Estixa, nie możesz sobie po prostu powiedzieć, że masz dość i zniknąć?
O, otwarte tu jest. A, ja tędy szedłem.
Nie.
O, tu możemy zamknąć sto sześć.
Ale czy chcemy?
A tu jest zero zero osiem.
Entrance. To tutaj nie wejdziemy. My potrzebujemy czwórki. Albo nie? <laughs> Czy ty serio musisz teraz tam wejść i to zabezpieczyć?
Gdzie?
No tam, a ja będę się patrzył na frajera.
Blaszka, faktycznie. Tu się zabezpiecza.
Yy, klikaj na nią, zamknij to. Cześć, co tam?
Wychodzę, zamykam.
No i nice, no i mamy teraz entrance zone odblokowany.
Ale otwórz te. Ty mogłeś otworzyć tego.
Ale to jest entrance zone.
Znaczy nie, chodzi, że piątkę potrzebujemy.
Hej, mogę w tym zostać.
To właśnie jesteś wolniejszy.
Możesz tym zostać, ale jesteś wolniejszy.
Fajnie wygląda, stylowo mam.
Winda.
sto sześć można tu zamknąć, ale nie wiem, czy potrzebujemy jakiejś karty, żeby to zrobić.
Chodźmy do windy.
Dobra.
Ja, słuchaj, ja za, za taki drip to ja mogę być nawet najwolniejszy, sobie pierścień założę. Nie mogę.
Nie możesz.
Mm, to jednak wejście.
Ale to też cię, to też cię broni przed doktorkiem.
O, to super.
Tak, jest tutaj ten frajer. Ta.
To możemy chyba tam... Nie, czwórkę potrzebujemy.
Nie, czwórkę.
Ruch.
Bo jest to szóstka ma tak przerażający ten, tą ikonkę na tym. Hej, chłopaki.
Okej, jestem. O kurwa jebana pierdolona statua! Skorpion, zdejmij to, bo jesteś wolny w cholerę.
Nie. Poza tym nie mogę tego zdjąć jeszcze, poczekaj. Tak.
Czemu nie możesz tego zdjąć?
Tak.
Co?
Amogus.
A pierdolę, Jezus.
Teraz mogę.
O,
Ach.
no. Ale fyk.
Ty seksowny uda.
Fuck ass. <laughs> Ja
Mm.
Damy fyk.
pierdolę. Chłopy, co mają lasta na S C P.
Słuchaj, ty wiesz, ile jest S C P Ru trzydzieści cztery?
Wiem, że... O! Pod tobą Estix!
O kurde.
On jest jakoś uwzięty na mnie, on się zawsze pode mną respi.
I na ciebie!
Siema, byczku. Kliknij mnie.
Kurde.
No cześć.
Jaszczurka! Jaszczurka! Ała! Ja dojdę, chłopaki! Uda mi się!
O. <laughs> Dojdzie.
Uda mi się!
Bottom tekst.
Spierdalaj sto sześć! Spierdalaj sto sześć! Nie!
Jaki bohater żyły sobie przegryzł, <laughs> żeby mi na ratunek przyjść.
O kurwa!
Gonicie?
Nie jestem przy nim.
A.
Bo wam też mruga?
To czemu wchodziłeś do tego pokoju?
Nie zorientowałem się, że on tu jest. Siema, kolego.
Weźcie stąd.
Dobra, już przestało mrugać. Co jest?
Fuck.
No, nieźle, nieźle, Estix. J.
Dobra, jest tu.
Okej, rozumiem, że to jest ten wielki moment, w którym mamy przebiec, tak?
Nie, spokojnie.
Ja go rozumiem. No.
Yep. That's how it works.
Wychodzę stąd.
Specjaliści.
Uruchomiłem kurwa wszystko, spierdalam. Czy ja mogę przejść tędy?
Już. Ty trollu osrany.
Co się stało?
Czy ty na serio? Czy ty na serio, kolego? Uwaga, bo do was będzie szedł sto sześć.
Czemu on nas zauważył?
No, bo to są koledzy na spawnie, no jasne. Zapomniałem, że oni tu... Pierwsze co, to po...
Skąd wychodzi?
Jest. Chłopaki, udało mi się.
Gdzie idzie sto sześć?
Jestem po drugiej stronie. Wykrwawiam się powoli.
Guys?
Nie wiem, u mnie nie ma.
U mnie też nie ma.
U mnie jest większy problem z tym,
To chyba wlazł w Teslę. Ono!
tym, że nas...
Wy se jaja robicie. Body blocked by niewidzialny typ. Kurna.
Jaszczurka. Uuu.
Dobra.
Nie, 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 czekaj, jak ktoś potrzebuje zdjęć...
Jakim cudem? Nie widzisz mnie, frajerze. O! Siema.
Co u ciebie?
Eee, czekam, aż tamten ten śmieć przejdzie. Czekaj.
Noga.
Leg.
Fit.
A leg.
Fit.
Jak tutaj z kolegą?
Chyba tak, jest tam, jest tam. Dobra, szybko.
Nice, mamy to. O Jezu, tyle musieliśmy przejść. Żeby... No Estix! O, przeszedłem przez drzwi.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
O! Nice! O! Ogółem ja się wykrwawię, nie?
Trzymaj apteczkę.
O, dzięki.
Daj mi za kartę, zamiast karty. Ja chcę kartę mieć.
Yy, już ją tam wrzuciłem.
A to mam...
Na fajna dajemy.
Nie, Skorpion, co ty zrobiłeś?
Prezencik.
Prezes Estix, uważaj, jak będziesz podnosił.
Wiem, wiem co robi bateria.
Kurnam! Wziął baterię. Ile, ja, jaki jest level karty?
Dwa i trzy.
Daj mi noktowizor mój.
To spróbujemy o czwórkę?
Postaraj się na kartę, to chociaż mi daj noktowizor.
No.
O, jaki fajny.
Ale wyjmij ktoś.
Co?
Albo dobra.
To jest moja maska.
Bardziej wyjmij ktoś baterię.
Ciężko będzie, wiesz? O kurwa, kurwa, zabieramy szybko, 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 szybko!
To jest jeden. No nie dwa.
Kurwa.
Tak?
A, baterię wziąłem, nie maskę.